Ten odcinek podcastu Bez Dyskusji wyjątkowo dedykuję dwóm osobom. Pierwszą z tych osób jest nasz słuchacz, czytelnik, czyli jegomość o niku Kmiot, który popchnął mnie na ścieżkę Behaviour Interactive, na ścieżkę Jersey Devila, Grincha, Bugsa Bunny'ego, w zasadzie wymagając ode mnie właśnie Bugsa i jego kontynuacji, czyli Bugs and Taz Timebusters. Dzięki Kmiot za twoje zaangażowanie, za to, że słuchasz, za to, że komentujesz i, i jesteś takim jednym z motywatorów encyklopedii platformówek trzy D, ale nie jesteś jedynym, któremu <laughs> chcę zadedykować ten odcinek. Ponieważ skoro musi być mowa o Timebusters, nie mogę nie wspomnieć nazwiska Adama Brzozowskiego, mojego dobrego przyjaciela z czasów jeszcze no, wczesnoszkolnych, z którym kontakt mam od tej podstawówki w zasadzie do dzisiaj. To już będzie mordo no z dwadzieścia pięć lat ponad, prawda? Ćwierć wieku razem, <laughs> jak to mówią, razem, ale no czasami osobno. Wiecie, wie, wiecie o co chodzi. Adam Brzozowski jest bardzo istotną postacią w moim życiu gamera. Pewnie się tego nie spodziewa, ale ja bym go nazwał kimś istotnym. Z Adamem bowiem grałem wspólnie w wiele naprawdę dziwnych rzeczy. To razem z nim męczyłem mnóstwo tytułów na PlayStation jeden i na PlayStation dwa w czasach takich, powiedzmy, późnej podstawówki, początków gimnazjum. Bardzo dobrze pamiętam, że z Adamem przechodziłem Resident Evil pięć i na temat naszego wspólnego grania w tą grę oraz faktu, że kooperacja tę grę w ogóle całkowicie ulepsza, napisałem list do Neoplusa, który został w Neoplus wydrukowany i była to w zasadzie jedna z pierwszych moich publikacji czasopismowych w życiu, bo najpierwszejszej to wam nigdy nie powiem. To znaczy odkopałem ją niedawno, to jest czasopismo P S X Extreme, wiele lat przed tym, jak zostałem jego redaktorem, ale się wstydzę <laughs> tego fragmentu strony, który zająłem i nie będę wspominał. Natomiast to ciekawe wyzwanie dla naszych czytelników, czy są w stanie zlokalizować <laughs> pierwszą publikację z moim nazwiskiem. Nie róbcie tego, nie róbcie tego. To znaczy nie szukajcie, szkoda czasu w ogóle waszego życia. Wracając do Adama, z Adamem przechodziłem mnóstwo tytułów jeszcze przed Residentem piątką, no bo na starszych konsolach i z Adamem grałem również w Timebusters, ponieważ jest to jedna z nielicznych gier w tym gatunku, w w gatunku platformówek trzy D, którą można ukończyć w całości, w kooperacji, grać dwoma padami na kanapie, wspólnie, w pełnoprawną, no zajmującą kilka godzin platformówkę. Na pewno zatem na przełomie dwutysięcznego i dwa tysiące pierwszego roku tę grę ukończyłem dwukrotnie, raz sam i raz właśnie z Adamem Brzozowskim, czyli z Brzozą. I wspomnienia związane z nim powróciły mi po tych wielu latach teraz, kiedy na sto procent przechodziłem Timebusters na swoim Steam Decku. Powróciły mi dlatego, że Adam to bardzo specyficzny rodzaj dobrego znajomego. I Adam, jeżeli będziesz tego słuchał, to teraz te kilka słów kieruję bezpośrednio do ciebie. Boże, jak ty mnie męczyłeś, człowieku, kiedy graliśmy w tą grę. Jaki ty byłeś irytujący, kiedy graliśmy w tę grę. Ile razy ty naśladowałeś postać, którą grałeś w życiu normalnym, a w świecie cyfrowym, kiedy graliśmy, przeszkadzałeś nam na każdym kroku i utrudniałeś każdy najprostszy nawet poziom. Czy ty w ogóle to pamiętasz, jakim ty byłeś normalnie <laughs> nękaczem, jak ty zepsułeś mi w mojej głowie Timebusters? Wziąłem cię pod szpic, nie? Najpierw tutaj tak ładnie zacząłem. Masz za karę i niech wszyscy wiedzą. <laughs> Niech Polska usłyszy, że <laughs> dwadzieścia cztery albo dwadzieścia trzy lata temu byłeś naprawdę irytującym typem. I zdarza ci się to do dzisiaj swoją drogą. No, twoje poczucie humoru jest specyficzne. Szanowni Państwo, ta prywata też czemuś ma służyć. To znaczy chcę tutaj bardzo mocno zasugerować, że rzeczywiście możecie w drugiego Królika Bugsa od Behaviour Interactive, a tak naprawdę Artificial Mind and Movement, tu już jesteśmy po zmianie nazwy tego studia, zmianie nazwy, która jest prześmieszną historią, ponieważ tak dużo osób skracało to z, do skrótu Ass to Mouth, że <laughs> studio wróciło do dawnej nazwy z lat dziewięćdziesiątych na przełomie dwóch pierwszych dekad dwudziestego pierwszego wieku i pod tą nazwą Behaviour Interactive funkcjonuje do dzisiaj. Jest chociażby, jak już się wielokrotnie powiedziało, tutaj włodarzami przebojowej produkcji horrorowo-multiplayerowej Dead by Daylight. I gdyby nie fakt, jak można w tę grę grać, to nasz odcinek na jej temat byłby bardzo krótki i raczej pozbawiony interesujących akapitów, fragmentów, ponieważ powiedziałbym wam, że to jest gra, która ewidentnie powstała w tym studiu, która uczy się na wszelkich osiągnięciach Jersey Devil, Grincha, Lost in Time, gra już naprawdę doświadczonych w gatunku deweloperów, którzy ewidentnie zjedli sobie na nim zęby. Gra do tego jeszcze ewidentnie przyspieszona, taka stworzona na prędce. Może dlatego, że generacja, dla której ona powstawała już w dwutysięcznym roku, żegnała się z głównym nurtem. Krzyczelibyśmy tutaj, że no, mamy znowu podróże w czasie. To jest ewidentna kontynuacja Lost in Time, że tym razem epoki czasowe są cztery i że tak naprawdę niewiele jest poziomów w tych epokach i każdą z tych epok da radę ukończyć w jakąś godzinę. Jeżeli gra się samemu, to jest gra na cztery godziny bez wyraźnego zakończenia, bez tylu ciekawych, humorystycznych setpisów, co w Lost in Time, czyli chciałoby się powiedzieć być może troszeczkę gorsza Lost in Time, ale jednocześnie chętna do tworzenia kolektatonowego klimatu, rozsypująca po otwartych przestrzeniach mnóstwo znajdziek, których zebranie jest konieczne do zobaczenia na save'ie stu procent. Więc ma swoje wady i ma swoje zalety, które sprawiają, że finalnie oceniam ją w zasadzie identycznie jak Lost in Time, mimo tego, że może się ona podobać mniej. To zależy, jakim się jest typem gracza. Ja lubię zbierać, wiecie o tym. Jest tu bardzo mało platformowania, czystych, zręcznościowych wyzwań. To już w Grinchu było całkiem zauważalne, że to, ten deweloper odsuwał się od czystych platformówek w tamtych latach, ale spokojnie jeszcze do nich wróci. A ten największy nowatorski element, czyli dwóch grywalnych bohaterów, pomiędzy którymi się przełączamy, zawsze mamy pod drugą gałką analogową tą drugą postać, jeżeli chcemy ruszać nimi jednocześnie. Natomiast każde wyzwanie, które wymaga kooperacji, jest tak zbudowane, żebyśmy mogli to zrobić na spokojnie, przełączając się bez stresu, bez napięcia. To jest fajny element, który tę grę na pewno wyróżnia, ale który nie sprawia, żeby była ona jakaś wyjątkowa. Taki byłby to odcinek, gdyby nie fakt, <laughs> że mam tutaj wspomnienia z Brzozą. Bo jak Brzoza przychodził, to graliśmy w tą grę na dwóch. I pomyślcie sobie, spróbujcie sobie wyobrazić platformówkę trzy D wydaną na PlayStation jeden, wyglądającą jak typowa gra na PlayStation jeden z końcówki czasów tej konsoli, którą można przejść w całości w kooperacji bez dzielonego ekranu, no bo to jest najistotniejszy <laughs> element <laughs> tej gry. Nie dzieli nam się ekran. Jeżeli gramy na dwóch graczy, to jeden z nich kontroluje kamerę, ten, który ma lusterko, czyli tak jakby, no, który jest game masterem. Ta osoba może <laughs> obracać kamerą w lewo i w prawo, druga osoba musi się dopasowywać do tego, jak ekran jest ułożony i starać się z niego nie znikać, żeby nie popsuć wspólnej zabawy. I tak trzeba się ze sobą męczyć, żeby dawać sobie radę, żeby wspólnie wchodzić chociażby na jakieś tam wzgórza, przeskakiwać przez przeszkody. Kiedy gramy sami, możemy jednym przyciskiem przywołać do siebie drugą postać i to działa też w kooperacji, ale chyba największą zabawą byłoby wspólne pokonywanie tych samych przeszkód. Jest to, szanowni państwo, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że te postaci na siebie wpływają, mogą siebie na przykład łapać i przerzucać, idzie się domyśleć, że jest to trochę potencjalnie ciężka kooperacja, ciężko się gra wspólnie w coś takiego, bo jeżeli ktoś ma ochotę drugiej osobie przeszkadzać zamiast pomagać, bo lubi po prostu zwyczajnie się śmiać i patrzeć na to, jak ktoś się frustruje, No to ta zabawa będzie pełna tego typu doświadczeń. I taka była właśnie u nas. Adam był zajęty naśladowaniem Taza i męczeniem mnie jako Taz, prześladowaniem, <laughs> biciem i tak dalej, a ja próbowałem popchnąć nam tę grę do przodu. I on biegał za mną później też na korytarzach szkolnych i udawał Taza, który może nastraszyć wroga, robiąc takie a ble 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 ble. <laughs> Coś takiego, jak naciskacie kółko, to on robi a ble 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 ble. I tak robił też Adam cały czas, kiedy widział mnie w realu i to już zaczynało być super niepokojące. I kiedy zabierałem się za, za maraton z Behaviour Interactive tutaj w naszej encyklopedii i wiedziałem, że po Króliku Bugsie będę chciał zobaczyć też Timebusters i również o nim coś tutaj krótkiego nagrać, to ja w ogóle jeszcze tych rzeczy nie pamiętałem. To wszystko do mnie zaczęło powracać niczym wyparta trauma, <laughs> którą jak leżycie na terapii u psychologa po wielu spotkaniach, za które zapłaciliście niemałą fortunę, nagle sobie przypominacie ten durny szczegół z waszej młodości, który sprawi, że dziś jesteście takimi popierdolońcami, jakimi jesteście. E, przepraszam. E, to znaczy wszyscy jesteśmy w jakiś sposób popierdoleni, więc to nie jest nic złego. Miałem ubaw, bo przechodząc z poziomu do poziomu, ze świata do świata, myślałem, nie, na pewno nie doszliśmy tak daleko wspólnie z Adamem, przecież to byłoby e, za trudne, żeby się z nim męczyć. Ale potem sobie przypominałem, że w tym poziomie był taki i taki, i tu mi przeszkadzał i to nam zepsuł <laughs> wspólnie, więc Adam, myśmy przeszli całą tą grę. Nie wiem, czy zebraliśmy wszystkie znajdźki, ale na pewno zrobiliśmy jakby lwią część <laughs> zawartości Timebusters wspólnie. I chyba nie byłem z tego powodu szczęśliwy, skoro przez tyle lat zakopałem to w pamięci. Jeżeli będziecie grać w tą grę dzisiaj, prawdopodobnie będziecie grać sami, więc, więc cały ten problem kooperacyjny was nie będzie dotyczył. Przebiegniecie sobie przez oferowane przez deweloperów światy, zobaczycie świat Transylwanii, taki związany z bossem Drakulą, zobaczycie świat arabski, zobaczycie świat wikingów. Rany i nagle ostatnio jakby mi wylatuje z głowy Azteków. Azteków świat też pierwszy, który się przechodzi w tej grze. W każdym świecie macie <clears throat> takich sporych rozmiarów hub, który ma być jakby poziomem samym w sobie, ale z tego poziomu przechodzicie do innych poziomów i do, weźmiecie udział w jakichś minigierkach, które są minigierki takie rytmiczne z zapamiętywaniem przycisków, gdzie nasze postaci na przykład tańczą, albo są też jakieś wyścigi i gry sportowe, bym powiedział, drużynowe, czyli taki, taka śmieszna arcade'owa wariacja na temat hokeja czy koszykówki. Tak jak powiedziałem, każdy ze światów jest bardzo krótki i zobaczenie w nim wszystkiego, zebranie wszystkich rzeczy też nie powinno wam zająć długo. To jest maksymalnie pięć godzin przy konsoli. Tutaj w moim przypadku, kiedy ostatnio tę grę ukończyłem. I trochę mi szkoda, że ja widzę po tej produkcji, że była przyspieszona. Trochę też widzieliśmy to w Grinchu, że on był przyspieszony. Tu się zaczyna w ogóle ta epoka w życiu Artificial Mind and Movement, kiedy biorą na swoje barki mnóstwo licencjonowanych tytułów i robią rzeczy zarówno w gatunku wyścigów, platformerów, wszystko, co może im jakoś łatwo spowodować zarobek. I troszeczkę już widać zaczynające się czasy tych autorów w Timebusters, właśnie to przyspieszenie.
Zwłaszcza kiedy wchodzicie do tego tak naprawdę jednego poziomu, jaki w każdej epoce jest. Wszystkie cztery epoki mają jeden prawdziwy, pełnoprawny poziom platformowy, taki w stylu kolektatonu, taki troszeczkę przypominający Nintendo sześćdziesiąt cztery, et cetera, et cetera. I widzicie, jak dobre są te poziomy. Ile przyjemności sprawia człowiekowi zebranie tam wszystkiego, odkrycie każdego sekretu, przemyślenie zagadek logicznych i dobre wykorzystanie rozwijających się w trakcie gry umiejętności obu postaci. Zarówno Królik Bugs nauczy się kilku nowych sztuczek, jak i Taz będzie miał coraz więcej <laughs> ruchów w swoim asortymencie. I ja no, no trochę żałuję, dlatego że gdybym takich poziomów miał więcej, gdyby ta gra po prostu była szersza, bogatsza w treść, to mówilibyśmy prawdopodobnie o jednej z najbardziej zapomnianych platformówek trzy D, czy zapomnianych, czy na pewno do zapomnianych, no nie, no wiadomo, to jest licencja zakręconych melodii, zatem na pewno kliknęła się ona, że tak sobie pozwolę powiedzieć, całkiem dobrze w dwutysięcznym roku. Pamiętam, że wiele osób o niej słyszało również na moim podwórku, ale no nie jest wymieniana jednym tchem z, wiecie, Crashem, Spyro, Gexem jako ikona PlayStation jeden. A w moim skromnym mniemaniu byłaby, gdyby tylko dać jej odrobinę więcej budżetu, czasu i artystów. Nawet Gilles Leville, który wraca tutaj na stanowisko kompozytora, a był on wcześniej w tym studiu przy okazji Lost in Time, odwala kawał znakomitej roboty i człowiekowi chciałby więcej usłyszeć tego. <laughs> Więcej poziomów, więcej światów, więcej zawartości. Jeden świat więcej. I już byśmy mówili tutaj o naprawdę bardzo dobrej produkcji. A tak pozostaje gdzieś się zatrzymać na określeniu dobra. I szkoda, szkoda człowiekowi. Dlatego, że mm, sam klimat zbierania, tutaj zbierania zębatek, ponieważ cała przygoda zaczyna się od Kaczora Daffy'ego, który rozwala maszynę czasu u, w domu babci, tej babci, wiecie, od Tweetiego i, i trzeba za Daffym tam latać od epoki do epoki, żeby odzyskać kryształ czasu, ale przy okazji można zbierać zębatki z tej maszyny czasu. Jak się zbierze wszystkie, to mamy rozszerzone zakończenie. Dźwięk zbierania tych zębatek, ich animacja, kiedy one odlatują do góry, to wszystko ma w sobie znamiona naprawdę dobrego kolektatonu. A uwierzcie mi, to nie jest łatwe. Nie jest łatwo zrobić w kolektatonie wszystko dobrze, żebyśmy mieli przyjemność ze zbierania tych dziesiątek rzeczy, jakie mamy zebrać. Pomyślcie sobie o tych grach w tym gatunku, w tym nurcie, które znacie. Czy Yooka-Laylee pierwsze sprawiało wam radość, kiedy podnosiliście przedmiociki? Prawdopodobnie nie i to jest jedna z odpowiedzi na zagwozdkę, dlaczego Yooka-Laylee się tak no nie do końca udało. Podobnie, nie wiem, z bossami. Wydają mi się tutaj strasznie tacy na szybko wyprodukowani, zwłaszcza ostatni boss, wybitnie jakoś tak niepasujący na ostatniego bossa. Podobnie z nawiązaniami do shortów animowanych, których było tak dużo w Lost in Time, a których brakuje tutaj. No, gdyby to studio miało tyle czasu, ile mieli przy Lost in Time tutaj, w tej produkcji, Naprawdę, mówilibyśmy o totalnym klasyku. A tak prawdopodobnie ci z youtuberów, którzy zagłębili się <laughs> tak głęboko w platformówki na PlayStation jeden, to jeżeli już mają coś wybrać z tego uniwersum i tego dewelopera, to wybiorą Lost in Time, a Timebusters na przykład pominą. Niesłusznie, ale rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Kończy zatem Bugs and Taz jako gra dobra. Gra, której dałbym siedem z minusem i którą umieszczę bardzo blisko Lost in Time w swoim prywatnym rankingu. Swoją drogą ja robię ranking tych gier z encyklopedii platformerów i przyjdzie czas, mam nadzieję, za ileś tam lat <laughs> naszego podcastu, gdy będziemy mieli wszystkie platformówki trzy D na przykład na platformie jednej, na PlayStation jeden i będzie można zrobić taki ultimate ranking, <laughs> którego nie zrobił nikt nigdy. Zebrać do kupy wszystkie tytuły, ustawić je w kolejności, opowiedzieć o najgorszych, opowiedzieć o najlepszych, stworzyć listę, która będzie cytowana jako źródło w pracach naukowych, szanowni państwo. Ja jestem tego pewien. Dlatego, że yy, mam studentów, studentkę dokładniej, która lubi platformówki i która o tych platformerach coś kiedyś pewnie napisze. <laughs> Pozdrawiam cię bardzo gorąco, Olu. I pewnie ktoś się zastanawia, no dobra, no zrobiłeś już swoją czwartą grę od tego studia i to, to oznacza, że to już będzie ostatnia, skoro o tą zostałeś poproszony przez swojego czytelnika, kiedy cię prosił <laughs> wiele miesięcy temu, żebyś zrobił Królika Bugsa. No i odpowiedź brzmi, no nie, chyba jeszcze trzeba posunąć się dalej, dlatego że w portfolio Artificial Mind and Movement, ukośnik Behaviour Interactive znajdziemy też Potwory i Spółkę, znajdziemy też Scalera ze PlayStation dwa z dwa tysiące czwartego roku, czyli taki klon Ratcheta, klon Jak and Daxtera w bardzo dziwnym, psychodelicznym świecie, który siedzi mi w głowie, jest w moich myślach od wielu lat tak naprawdę, bo z jakiegoś powodu kiedyś robiliśmy taki zestaw dla dzieciaka naszych znajomych gier starych z PlayStation dwa, bo dostał PlayStation dwa po prostu i robiłem mu taki zestawik i kupiłem mu też Scalera i pamiętam, jak on grał i ja patrzyłem na tego Scalera i sobie pomyślałem, dlaczego ja tego w sumie nie znam, dlaczego ja nie grałem w Scalera więcej. Totalny wstyd, jakby tutaj wielka zaległość, którą muszę nadrobić. No więc skoro mam taką okazję, skoro jestem już tak za pan brat <laughs> z tymi autorami, to warto byłoby posunąć się również dalej i zrobić te tytuły. I my to zrobimy, ale wiadomo, w swoim czasie, swoim tempem. Teraz nastąpi pewnie krótka przerwa od nich i będziemy eksplorować zupełnie inne klimaty, jak to mamy w zwyczaju w Encyklopedii Platformerów. Nigdy do końca nie wiecie, <laughs> o czym posłuchacie w przyszłym miesiącu. Czy zatem polecam? Oczywiście, że polecam, ale polecam wam przejście najpierw samemu, a potem skontaktowanie się z Adamem Brzozowskim i zaproszenie go na wspólną partyjkę. Weźcie, Zaproponujcie Adamowi jakieś piwo bezalkoholowe, bo on jest wielkim fanatykiem tych bezalkoholowych, i dajcie mu pada i zobaczcie, jak wspaniale mi, jako młodziakowi, grało się z kimś w, w chyba jedyną <laughs> platformówkę kooperacyjną na platformie, jaką miałem. No. Jeżeli posłuchaliście do końca, możecie zostawić taki komentarz pod naszym odcinkiem, na przykład na YouTubie, bo tam jest widoczny ten komentarz na Spotify'u. Mało kto wchodzi w te komentarze na YouTubie i napisać: brzoza, ty hultaju. Niech mu to pójdzie w pięty. A my w tym cyklu słyszymy się o wiele szybciej niż myślicie z następnym materiałem. <laughs> Tylko tyle powiem na razie. Przepraszam, że wyszedł krótszy odcinek, ale to chyba też jest spowodowane tym, że szybciej mówiłem. Jakiś taki byłem zagrzany. Mam nadzieję, że, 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 że był to niestracony czas dla was, ten dwadzieścia plus minut, jakie zajął wam odcinek solowy podcastu Bez Dyskusji. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy w Bez Dyskusji, zapraszamy, posłuchajcie więcej. To nie jest tylko tak, że ja gadam, jest nas tutaj więcej i mamy mnóstwo tematów i mnóstwo dziwnych formatów i odcinków i one są regularnie, co tydzień, w każdy czwartek, więc rozgoście się, siadajcie, słuchajcie, <laughs> zabierajcie nas ze sobą na spacery i tak dalej. Tymczasem bywajcie zdrowi, wszystkiego zręcznościowego, wszystkiego chycającego, moje kochane platformiary. Pa, pa.